Naszego domu, czyli naszego hufca. Hufiec ten mamy czwarty rok już. No, wymaga troszeczkę odmalowania, ale to już mówię, na latem chyba będziemy się o to zabiegać, żeby jakieś środki zdobyć. Skorzystaliśmy z okazji, że byliście tutaj koło naszego lokalu na Mosirze, więc pozwoliliśmy sobie tutaj puścić ten króciutki filmik o Mielcu. Troszkę żeście zobaczyli jednej części, czyli lotnisko. Nie udało mi się załatwić wycieczki do PZL-u. Wszyscy chyba słyszeli o naszym PZL-u, o tym Black Hawk, tak? Tak to się mówi?
Tak.
Wiecznie mam problem. Ale po prostu PZL jest tak obwarowany, a w sobotę nie pracują, nikt nie przyjdzie nam otworzyć. No i niestety, gdyby to było na tygodniu, nie ma problemu. Ale myślę, że na symulatorze kto chciał się pobawił, jakąś namiastkę samolotu zobaczył. Troszkę Mielec znany jest z piłki nożnej, no nie teraz, ale lata, lata temu Grzegorz Lato to była gwiazda naszego piłkarskiego światka tutaj. To były takie czasy, kiedy naprawdę Stal Mielec funkcjonowała i był przeogromniasty stadion, który zmodernizowali go w ubiegłym roku. No, trwa cały czas tam przebudowa, coś nowego robią. No podobno Przemek mówił, że najlepsza, największa ta bieżnia lekkoatletyczna na Podkarpaciu, więc stąd chciał, Przemek pokazać to, co jest nowego na hali sportowej. Zobaczymy, co nam się dalej jeszcze uda zobaczyć w miarę waszych możliwości, w miarę waszych chęci, sił. Na razie zobaczymy sobie ten filmik, a potem jakbyście byli coś zainteresowani pytaniami, no to będziemy coś mówić.
Także budowa infrastruktury to cele, które realizowano 5.
Potrzebna pod kulturę, imprezy kulturalne. Takie rzeczy również w tej chwili uwzględniane są w pracach urzędu.
Ulubionym miejscem zabaw małych mielczan.